Miała baba koguta, pozdrowiony kogutkiem, będziemy ją koki koka,
Dlaczego elegant, Pani Mario?
Dlatego, że bardzo jest inteligentny dla swojego kurnika, wypuszcza naprzód kury do swojego, później sam wychodzi.
Pani Mario, w jakim wieku jest elegant?
Roczny.
Ile kurek ma pod sobą?
Mam dwa koguty, jeden ma 15 kur.
No, ten kogut z numerem 2 nie ma jeszcze roku, ma pod sobą 30 kur, jak mi wcześniej powiedział pan Józef. Najpiękniej pieje o 4:00 nad ranem, nie ucieka, nie jest agresywny. Ale dlaczego Wojtek, panie Józefie, dlaczego Wojtek z Bystrzycy?
Dlaczego? Bo wnuk się nazywa Wojtek i on go karmi ze mną razem, zawsze rano wstaje i razem ze mną wstaje, tak mu powiedział.
Pani Marianno, dlaczego Tuptuś?
Dlatego, że on piórka tak rozsuwa i tupta. I chcę do kurki iść w ten czas.
I wykonuje taki taniec rytualny, tak jak Indianie robią.
Natalko, dlaczego Pudzian?
Bo jest taki duży i silny, jak Mariusz Pudzianowski.
No właśnie, jest duży i silny jak Pudzianowski, a na dodatek łagodny. Proszę Państwa, widzieliście przy naszym stoisku redakcyjnym go dzisiaj. To jest taki kogut, który spokojnie przychodzi do nogi, można go pogłaskać, wziąć na ręce, a jednocześnie ogromny, olbrzymi. To jest kogut Kochin olbrzymi. Natalko, bierzesz go na ręce czasem?
Tak, biorę na ręce, głaszczę.
I czy on ucieka?
Nie.
Kto widział, to wie. Pudzian po prostu stoi sobie. To mieszaniec broilera i Sussexa, z tego co wiem, broni kur, uwielbia kukurydzę. Ale dlaczego Cezar?
Bo jest władczy.
A o tym, który to będzie najpiękniejszy kogut, który stanie się żywym wzorcem oławskiego herbu, zadecyduje właśnie jury. Przypomnę, w składzie burmistrz Oławy Franciszek Październik, przewodniczący jury, Bogusław Szymański, przedstawiciel wydawcy Gazety Powiatowej i pani Ela, właściwie przedstawicielka Ośrodka Kultury, głównego organizatora Dni Koguta. Proszę bardzo, minuta dla jury.
I muszę powiedzieć, że właściwie jednogłośnie Bez takich żadnych konfliktów między członkami jury uznaliśmy, że mister ten tytuł otrzymał kogut.
Pan burmistrz chciał również Pudziana wziąć na ręce. Proszę Państwa, brawo! Burmistrz prezentuje żywy wzorzec oławskiego herbu na rok bieżący. Burmistrz Franciszek Październik i Pudzian z Oławy. Obaj władcy Oławy, przynajmniej w tej chwili. No i teraz moment wręczenia nagrody głównej. Nagrodą główną jest telewizor. Nie wiem, Natalko, to chyba dla Ciebie, prawda? Wręcza pan Bogusław Szymański, przedstawiciel wydawcy Gazety Powiatowej, która już 11 raz organizuje konkurs na żywy wzorzec oławskiego herbu. Natalka próbuje dźwignąć to Pudziana, dźwignęła telewizor, też dźwignęła. Brawa dla Natalki! Brawa dla Natalki! I dziękujemy serdecznie wszystkim Państwu za udział w tegorocznym konkursie. Dziękujemy pięknie. Wasze koguty wszystkie są naprawdę bardzo, bardzo ładne. Serdecznie dziękujemy Państwu za przybycie.